Witam wszystkich serdecznie, ja jestem Verbel. No a na tym filmie zrobimy sobie troszkę losowań, jeżeli chodzi o darmowe smocze insygnia, tak jak zawsze to robię w przypadku postaci przebudzonych i postaci wysoko urodzonych smoków. Także fala otchłani, następnie mamy tutaj smocze prezenty, 50 za darmo, trzeba być na rozdziale 16, aczkolwiek tak jak już wam wspominałem, wydaje mi się, że na innym koncie byłem kiedyś na niższym rozdziale i tak dostałem. Mniejsza o to, nie będziemy się teraz tym zajmować. Idziemy tutaj, no i mamy tą przecenę na 6 pierwszych multisummonów, minus 20%, więc mamy troszkę lepszą sytuację. Więc zobaczymy, ile dostaniemy w trakcie tych 50 darmowych, ale zrobię wszystkie 91, które widzicie na filmie. Żeby było klimatycznie, to będę losował Lewiatana. Jest to serwer testowy, przypominam, więc ja tutaj nie kończę innych postaci, to jest serwer do testowania według mnie. Więc nie za bardzo mnie obchodzi tak naprawdę, ile ja tego dostanę. Bardziej obchodzi mnie serwer główny, tak jak zresztą pewnie większość z was. Także lecimy. Tutaj będę pomijał, żeby była niespodzianka. 30 diamenty, nie? Od razu na dzień dobry z pierwszych. To i to jest to, nie? Na serwerze głównym nigdy nie dostanę. Wchodzę na serwer testowy. Pierwsze losowanie, cyk, 30 tysięcy diamentów. To fajnie, bardzo się cieszę, jednak jest to serwer testowy i tak jak wspominałem przed chwilą, nie za bardzo mnie to interesuje. No oczywiście fajnie, że wpadły te diamenty, no ale tak jak mówię, no co mi to da? Nic mi to nie da. Wiem, że tutaj troszkę narzekam, no ale wiecie, o co mi chodzi, no mimo wszystko wolałbym takie rzeczy dostawać na serwerze głównym. Lecimy dalej. Na razie brak Lewiatana. Zobaczymy. Jeszcze bodajże dwa multi. Teraz będzie, bo na złoto się już zaświeciło. Tak on się generalnie prezentuje. Niedługo zrobimy sobie prezentację. No i mamy jedną kopię, dobra. Ostatnie multi. I już widzę, że nie będzie. Dobra, dwa pojedyncze. Żeby dobić do tej 50. Jedna kopia. Także na serwerze testowym jedna kopia i 30 tysięcy diamentów. Generalnie jakbym dostał coś takiego, taki pakiecik na serwerze głównym, to by był mega zadowolony. Wiadomo, że mimo wszystko wolałbym dostać na przykład 3 kopie Lewiatana niż 30 tysięcy diamentów. Ale byłoby to, myślę, że akceptowalne jak najbardziej, nie? Lecimy dalej. Ile dostanę w ciągu tych 91? Chyba że diamenty po raz kolejny, może zrobię od razu ten pojedynczy.
Padnie chociaż druga kopia, czy nie bardzo? A chyba nie bardzo, nie? Więc te diamenty wiadomo, że są mega losowe. Na serwerze głównym nie nastawiam się, że dostanę, więc jeżeli w ciągu 91 dostałbym jedną kopię na serwerze głównym, to byłbym mega zawiedziony, aczkolwiek wiem, że to jest norma w przypadku postaci smoczych. No mam nadzieję, że pech na serwerze testowym, jeżeli chodzi o kopię, będzie troszkę odwrócony na serwerze głównym i tam dostanę 2-3 kopie. Ja tutaj mówię pech, jeżeli chodzi o kopie, bo diamenty to swoją drogą ogromne szczęście, wiadomo. Ja wam w każdym razie bardzo dziękuję za obejrzenie tego filmu. Niedługo wejdzie to na serwery główne. Dokładnie we wtorek będzie aktualizacja i nie wiem, czy od razu we wtorek to zostanie wprowadzone, chyba w środę. Wejdą te wszystkie eventy, darmowe rzeczy i tak dalej, tak mi się wydaje. Także życzę wam już na zaś oczywiście powodzenia i 5 kopii, nawet i 10 kopii, jeżeli to jest w ogóle możliwe, bo 10 kopii to jest chyba nawet niemożliwe w ciągu 50. Życzę wam miłego, spokojnego dnia, no i do zobaczenia w kolejnych moich filmach.